Witam Państwa w wieczornej części programu. Przed nami wielkie wydarzenie muzyczne. Za kilka minut rozpocznie się koncert Super Jedynki. Już po raz czwarty widzowie, słuchacze i czytelnicy wybrali najlepszych ich zdaniem artystów. Super Jedynki przyznane zostaną w 10 kategoriach: wokalistka, wokalista, zespół, debiut, przebój, płyta pop, płyta rockowa, płyta z muzyką taneczną, teledysk i wydarzenie muzyczne. Super Jedynki są bez wątpienia jednym z najbardziej prestiżowych wyróżnień na polskim rynku muzycznym. Już za chwilę poznamy tegorocznych laureatów. Zapraszam Państwa gorąco na wielki koncert Super Jedynki.
Atlant. Lody Ice Mastry.
Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego wszystkie małe dzieci tak chętnie potrząsają grzechotką? Bo tylko tak mogą powiedzieć, że chcą soku Bobofrut. Prosto ze słonecznych sadów naturalne, gęste i pyszne soki Bobofrut dają dzieciom energię do psot i zabaw. Starsze dzieci nie potrzebują grzechotki, bo same sięgają po ulubiony sok. Bobofrut i brzdące rumiane jak słońce.
La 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 la, la donna, la donna, la do, la do, la, la.
Co za ból gardła. Skąd ta chrypka? Co ja teraz zrobię?
Come owoc i mam piękny głos.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nałęczowianka. Twoje źródło minerałów w optymalnych proporcjach. Nałęczowianka. Harmonia minerałów. Więcej życia.
Nowy rosół skóry z pietruszką i
odrobiną lubczyku.
Co Knorr, to Knorr.
Citroen Xsara Picasso. Uwolnij wyobraźnię. Citroen Xsara Picasso już od 56 300 zł. Teraz również w limitowanej serii Exclusive z dodatkowym wyposażeniem w prezencie. Citroen. Polubisz każdą drogę.
Gdy czujesz, że nadchodzi migrena lub silny ból głowy, sięgnij po dwie tabletki Aspirin przeciw migrenowym bólom głowy. Specjalna formuła i podwójny system buforujący sprawiają, że lek działa szybko i zdecydowanie. Aspirin przeciw migrenowym bólom głowy. Przywraca do życia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tymbark. Kochaj życie.
E-mail głosowy? Zapraszamy w poniedziałek.
Co to było?
Mail! Odsłuchałam maila, przyjęli mnie!
Mail mówi?
Wyjdziemy dziś na miasto.
Koteczku.
Misiek, czekam na rogu.
To SMS od Władka.
SMS mówisz?
Niech noc uderzy w twoje serce.
MMS? Niezłe. Co mówi? MMS mówi?
Tu atrakcyjny Romek.
Powiedz, co czujesz na zakręcie.
Plus GSM.
Jakość plus radość.
Witamini to coś więcej niż pyszny sok, który gasi pragnienie. Witamini to jedyny sok dla dzieci, który zawiera wapń, a nie zawiera cukru. Dzięki temu jest przyjacielem zębów mojego dziecka. Witamini. Sok na ząb. Od Tymbarku.
Sponsorem festiwalu jest Bank Przemysłowo-Handlowy PBK, oferujący pełną gamę kart kredytowych.
Maksymalnie silnych wrażeń życzy producent Ibupromu Max, sponsor Festiwalu Opolskiego.